Czego, kurwa?
Jak tam, chłopie?
Chujnia.
Wstałeś już?
Nie, kurwa, leżę.
Znowu jest cyrk!
Pierdolę, jaki cyrk, co znowu?
Chłopie!
No co się stało, chłopie?
W żuku wał mi jebnął!
Kurwa, to był nowy wał, człowieku. Kto koszta podniesie?
Słuchaj!
Co jest?
Zaraz przyjdzie Melchior z Cyrylem.
A czemu nie głupi Felek?
Weźmiecie Nysę.
Nysa wylała, kurwa, chłopie.
Pojedziecie do Genka, do świniarni, chłopie.
Po co?
Tam jest tona melonki.
Do tony w trzech, kurwa?
Calutką tą melonkę załadujecie mi na Nysę, chłopie, i rozwieziecie po okolicznych siołach.
Chłopie, ja nie mam czasu, u mnie jest Teresa, niech w dwóch to zrobią. Ja mam Teresę, chłopie, Teresę.
Nie pierdol mi!
Co? Teresa.
Co mnie to obchodzi?
Drapałem ją za uchem.
Że Teresa jest u ciebie!
No kurwa, chłopie. Nie.
Masz mi jechać po Melchiora i im powiedziałem, co macie zrobić!
Przecież ich jest, kurwa, tam dwóch.
Ja biorę MZ, chłopie, jadę do karczmarza.
No, <laughs> kurwa, najlepsze roboty.
Zacier trzeba przepompować.
No.
Roboty jest od skurwysyna, a ty mi pierdolisz tutaj! Od rzeczy!
No.
Ruszaj mi się!
Ja też pompowałem, co? No, kurwa, już, łajzo ty. Wstaję, kurwa.